Oto nóż gwiazdkowy, który otrzymaliśmy. Nóż Mondi. Mamy rączkę tego noża i zaczep do paska. Nóż ten składa się z rączki, zaczepu do paska oraz ostrza, które jest na zawiasie. Nóż ten otwieramy w prosty sposób. Mamy rączkę, którą do góry podnosząc otwieramy nóż. Dzieje się to bez problemu, nic się nie blokuje. Nóż ten teraz jest zblokowany, nie idzie go zamknąć. Jest zabezpieczony przed zamknięciem. A żeby odbezpieczyć zamknięcie, należy w tym miejscu, oczywiście nóż trzymając ostrzem do siebie, należy w tym miejscu zwolnić blaszkę. Blaszka ta jest przytwierdzona do rękojeści od strony zaczepu do paska. Zwalniamy w ten sposób, przyciskając w zagłębieniu blaszkę. Trzeba zobaczyć, że z jednej strony rękojeść jest wyżej, aniżeli ze strony drugiej. Strona pozbawiona zaczepu do paska ma wgłębienie troszeczkę większe. Tam wkładamy palec i przyciskamy blaszkę. Blaszka ma tę ta perforację z góry, tak zwane ząbki. Demonstruję. Tu przyciskam blaszkę, zwalniam blaszkę, nóż się otwiera. Zwalniam blaszkę. Tak wygląda to w przybliżeniu. Tu blaszka ząbkowana perforacją. Przyciskam blaszkę, zamykam nóż. Nóż jest zamknięty. Otwieram. Wszystko bardzo wolniutko i bardzo gładko się uruchamia. Także spust ostrza także następuje bardzo gładko. Leciutko wystarczy tylko podgiąć blaszkę i zamknąć nóż. Życzę powodzenia. Drugi program za pół roku. W takim tempie.